Który to zrobił?
W więzieniu zgniecie.
Sam.
Razem z waszą parszywą głupotą.
Bez narodu. Tyle lat tu przychodzą, robią nam przesłuchania, a ty im ten wersal.
Nie chcę ich urazić, rozumiesz, Głuptasie? Jeszcze jest szansa, że zobaczymy tatusia.
Czego chcesz od mamy?
Adam.
Chcemy porozmawiać z mamą w cztery oczy.
Jest.
A tak, w sześć.
Jesteś pełnoletni?
No tak.
J'ai dîné avec le ministre Pinet. Il m'a dit que je suis une source importante de devises pour la France. Juste après les automobiles Renault. C'est fini. J'arrête le cinéma.